WordPressTV jest pomyślane jako platforma, która walczy z wykluczeniami. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest platforma edukacyjna. No i taka jest prawda. Tam jest prawie 19 tysięcy na tą chwilę materiałów edukacyjnych, prezentacji, prelekcji najlepszych specjalistów na świecie z całego świata. We wszystkich językach praktycznie świata. Więc to jest ogromna, ogromna baza wiedzy. Ta baza jest po to, żeby można było walczyć z wykluczeniami, żeby WordPress był wierny swojej idei. Open source, tego, że jest bezpłatny i tego, że jest dostępny dla każdego. Nie każdy może sobie pozwolić na to, żeby pojechać na WordCampa w Bazylei, WordCampa w Kuala Lumpur, czy gdziekolwiek indziej na świecie. Mega ważne, taka walka właśnie z wykluczeniami, walka z tym, żeby ta wiedza docierała jak najszerzej, żeby ta wiedza była dostępna. Ona jest tam zamieszczana praktycznie codziennie. Ja widzę codziennie nowe tikety o tym, że wchodzą nowe, nowe materiały. No skądś te 19 tysięcy praktycznie w tej chwili materiałów filmowych, wideo, no musiało się wziąć. I tam naprawdę jest cały świat. Naprawdę. Warto wejść, warto zobaczyć. Jest tam wyszukiwarka i po językach, i po tematach, po zagadnieniach, i po datach, więc to wszystko jest mega dostępne bezpłatnie. To jest coś, czego ciężko jest sobie wyobrazić, dopóki człowiek nie zacznie tam szukać. No, jeśli myślisz, że na YouTubie można spędzić godziny, to tam można spędzić tygodnie.